Witam Was, tu Saszetkowy Kolekcjoner. Witam Was bardzo po długiej przerwie. Nie mogłem niestety nagrywać filmu, bo ponieważ nie miałem jakiejś okazji, żeby nagrywać filmu, nic się nie działo, jak wiecie, w święta. W święta dostałem kulę Champions League, na Wigilię, przed Wigilią dostałem kulę. Niestety nie udało mi się nagrywać filmu, więc przepraszam bardzo, że nie nagrywałem tego filmu. No niestety nie udało się, no najwyżej, no, jak będzie druga, to następnym razem. W dzisiejszym odcinku będę miał do Was konkurs. Konkurs polega na tym, ile brakuje mi, poczekajcie, tak przesunę, ile mi brakuje klubów, ile brakuje mi kart jednej, każda drużyna ma mieć jedną kartę i mam parę takich klubów, które brakuje mi jednej karty. I macie wpisać, ile kart mi brakuje. Macie napisać od 1 do 10, ale zaraz Wam powiem, co będzie nagrodą. Nagrodą za wpisanie dobrej odpowiedzi to będzie album Champions League 2013-14, nieużywany, nowiutki. Patrzcie, nie ma żadnej naklejki tutaj. Nie ma w ogóle nigdzie. Do wygrania jest ten. I macie, i powiem, jak polega na tym konkurs. W konkursie mi nagrodą jest ten album. I o, poczekajcie, tylko przesunę. I musicie tak zrobić. Musicie napisać od 1 do 10 jedną cyfrę od 1 do 10 i macie wpisać, ile brakuje mi kart do uzupełnienia drużyn. Nie, ale to nie w jednej drużynie brakuje mi jednej karty, czyli w paru klubach brakuje mi jednej karty, więc musicie wpisać, ile kart mi brakuje, ile kart jednej mi brakuje do ile kart mi brakuje do pełnych klubów. Macie wpisać od 1 do 10 i nagrodą będzie dla Was ten album. Jeżeli widzicie, o tam. Dobra, to widzicie, że ten album już pokazywałem Wam, więc czekam na Wasze komentarze i bardzo proszę, też subskrybujcie mój kanał, bo to daje do mojej motywacji, że mogę coś Wam pokazywać, nagrywać filmy. Więc wiecie, konkurs do wygrania, więc piszcie w komentarzach, kto pierwszy, ten lepszy. I proszę na PW napisać do mnie swój adres. Więc dobra, dziękuję Wam za obejrzenie. Saszetkowy Kolekcjoner, pozdrawiam, cześć.